Dzisiaj do naprawy mamy telewizor LG, w którym obraz jest ledwo widoczny z przewagą kolorów niebieskich, praktycznie fioletowy i nic prawie nie widać. Do naprawy jest podświetlanie matrycy. Po rozebraniu matrycy są dwa paski LED, na których widać, że diody świecą w kolorze niebieskim. Są to charakterystyczne diody z dużymi soczewkami. Po wymianie jednego paska już jest biały, a drugi nadal jest niebieski. Do wymiany jest kolejny pasek i dopiero po wymianie obu pasków LED obraz jest prawidłowy, czyli bardzo jasno świecące białe światło. Matrycę można zmontować.
Artysta zawsze
Po zmontowaniu obraz jest prawidłowy, ma właściwe kolory i na tym zakończono naprawę.
Dołączył w tym podejściu. Po spowiedzi zmieniła.